Hej widzowie, dzisiaj będzie kabelkowa sprawa. Będzie skurowanie kabelków, albo szykowanie najpierw kabelków. Mam trochę tutaj tych kabelków. Tutaj, w tej torbie jeszcze. No to tych kabelków jest tak dwie torby do skurowania. Taka cała torba. Tak przyszykować te kabelki, tak nie do skurowania całkowicie. Trzeba naszykować te kabelki, taka duża. No ale jeszcze dużo zostało. O tutaj o. Kabelek, ale weźmiemy tego też weźmiemy. Przyszykujemy sobie w domu, trochę ocieplą się, to lepiej będzie się obierało. Kabeleczki. Jeszcze zostało. Nie wiem, jak tu się przedostać na to wszystko. Na drugą stronę. Ja tu porządek porobię trochę. Muszę tu puszeczek, jeszcze puszeczek. Tu jeszcze takie kuchenki jest. O, kuchenki. Tutaj jeszcze będzie na pewno. Tutaj od tej kuchni kabeleczek zostaje, widzicie. No jeszcze trochę będzie kabeleczków. No i co? O, to jeszcze wezmę sobie. Rozpracujemy sobie w domu. Takie coś weźmiemy. Rozpracujemy sobie to w domu. No i chciałem tak zapowiedzieć, jak może trochę cieplej. Zrobimy giełdę staroci ze takimi rzeczami. Może ktoś będzie chętny na takie rzeczy. Tylko muszę to pomyć wszystko. Tu jest takie coś, made in. Takie coś. Talerzyk ładny sobie. Nie wiem, jak się to włoży, to wszystko. Nie potłukło się. Tu jest taki fajny komisek. To jest z August Schrelber Breslau. Takie coś. To chyba po niemiecki jakiś. Jeszcze. No to weźmiemy ten, to jest nawilżacz albo coś chyba powietrza, nie wiem co to jest takiego. No i te dwie torebki tam to widać, ale kabelków jeszcze jest. O. Jak tu posprzątam właśnie wszystko, ogarnę, no to tam się odezwie. I taką giełdę starości zrobię. O, maszynka do czyszczenia. Nie wiem, czy działa, czy nie działa. Wezmę, sprawdzimy. Do domu ją. No to pod ładowarkę jakąś jest. Ja mam taką ładowarkę. Nie wiem, czy na odwagi też nie będzie pasowała.
Zobaczymy, czy będzie działać. No i takie kubeczki, o, jak ten. Tylko pomyć muszę to wszystko. O, taki wielbłąd. Co tam jeszcze? O, w pudełeczku jest oryginalne pudełeczko, do tego jest. O, tak pokażę. O. Tutaj takie lustro ktoś będzie chciał. Co tam jeszcze? Dużo rzeczy takich będzie. Co tam jeszcze? O, taka łyżeczka do lodów. Taki wazonik. Tak lepiej będzie widać. No mniej więcej coś będzie, nie? Do pokazania tutaj jest cały sterta tego. Tam jeszcze w jednym miejscu mam trochę takich rzeczy. No i co wam jeszcze tu powiedzieć ciekawego? No i co miesiąc będzie taka giełda. Tylko musi trochę się ocieplić, to pomyję to wszystko. Wystawimy sobie tutaj na stolik i będziemy pokazywać po kolei fanciory. Muszę pudełeczek trochę zdobyć, pochować te fanty, jak coś. No i to wszystko na dziś. Dzisiaj weźmiemy się właśnie za robotę. To jest tymi kabelkami. O, maszynka mi przyszła. Później wam pokażę jeszcze tą maszynkę, nie? Jak rozcina kabeleczki. No i do zobaczenia przy maszynce. No i to taka skóra do skurowania kabelków. Tu jest taki nożyk w środku. Widać nożyk i sobie przesuwasz to kółeczko, jaki chcesz rozmiar kabelka. I przeciągasz. Jest do grubych. No i taka skóra do skurowania kabelków taka maszynka. Pozdrawiam.